Cześć, ja mam na imię Valeriia i dzisiaj porozmawiamy o najskuteczniejszej metodzie odchudzania, która jest znana jako post przerywany. I ja po raz pierwszy dowiedziałam się o niej w 2018 roku, kiedy ta tematyka nie była aż tak bardzo popularna jak teraz. Post przerywany to nie dieta, to styl życia i pierwszym schematem żywienia jest system 12 na 12, czyli przez 12 godzin jesz w ciągu dnia, a przez kolejne 12 masz okres głodzenia między ostatnim posiłkiem a kolejnym śniadaniem. Ten schemat żywienia szczególnie właśnie nadaje się dla początkujących osób, którzy nigdy wcześniej tak za bardzo nie próbowali i wiele z nas już tak instynktownie się odżywia. Jeśli teraz usiądziesz, tak naprawdę policzysz, ile czasu upływa między ostatnim posiłkiem a śniadaniem, to większość z nas jest w stanie właśnie spokojnie wytrzymać te 12 godzin bez jedzenia, co jest swoją drogą bardzo dobre dla naszego zdrowia. Kolejnym schematem jest 14 na 10. W przypadku tego schematu działa ta sama zasada, czyli masz 10 godzin okna żywieniowego, w których możesz przyjmować posiłki i kolejne 14 godzin, w których nic nie jemy. I kolejnym popularnym systemem jest oczywiście 16 na 8, który jest często stosowany i w tym schemacie przez 8 godzin jemy, a przez 16 godzin odpoczywamy od jedzenia. Warto jednak zauważyć, że przez te 8 godzin nie jemy cały czas. Jadamy tak samo jak zwykle, czyli możemy mieć śniadanie, obiad, kolację lub śniadanie i kolację. I na przykład ja często właśnie stosuję schemat 16 na 8, gdzie śniadanie mam około godzinie 10, później 14 obiad i przed 18 mam kolację, ale wszystko to właśnie mieści się w tych 8 godzinach jedzenia. Następny schemat to 20 na 4, czyli przez 20 godzin nic nie jemy, a przez 4 godziny mamy otwarte okno żywieniowe. I jeśli schemat 16 na 8 brzmi dla Was przerażająco, zawsze możecie zacząć od tego mniejszego okresu głodzenia, czyli na przykład 12 lub nawet 14 godzin. Jeśli uważacie, że sobie poradzicie, możecie od razu właśnie zacząć z 16 godzinami bez jedzenia i wybór oczywiście zależy tylko od Was. Na co chciałabym zwrócić Waszą uwagę, to to, gdy przez 20 godzin nie sięgamy po żadne jedzenie, a mamy tylko 4 godziny na posiłek, to ten system nie jest zalecany, aby praktykować na co dzień. Innymi słowami, jeśli możesz codziennie stosować metody 12 na 12, 14 na 10 czy 16 na 8, to 20 na 4 można stosować najwyżej raz w tygodniu.
Częstym błędem jest, gdy jemy tylko przez 8 godzin dziennie, ale uwaga, w tym czasie pochłaniamy kebaba, pizzę, McDonald's i myślimy, że okej, teraz rozpoczynam właśnie tę 16 godzin przerwy żywieniowej i wszystko będzie dobrze, ale to właściwie jest błędem, ponieważ w ciągu tych godzin nie zdołamy strawić wszystkiego. Ważne jest, aby spożywać jednak zdrowe jedzenie, czyli też nie objadać się fast foodem. Powinno się jeść normalnie, zrównoważone posiłki. Zawsze powinny zawierać białko, tłuszcze, węglowodany, a produkty o niskim indeksie glikemicznym są szczególnie ważne, ale o tym opowiem za chwilę. To są po prostu standardowe produkty, czyli warzywa, kasze, mięsa, drób, orzechy. Oczywiście trzeba także zapoznać się z informacjami na temat owoców, które owoce są dozwolone, ponieważ niektóre owoce mają właśnie wysoki indeks glikemiczny, a inne niższy. Istnieje również inny system żywieniowy, który również opiera się właśnie na głodzeniu i nosi nazwę Eat Stop Eat. I jest stosowany, gdy przez większość tygodnia jemy tak normalnie, bez liczenia kalorii czy pilnowania godzin, ale za to przez weekend ograniczamy się do 500 kalorii dziennie, czego ja osobiście zupełnie nie polecam. Często, gdy odczuwamy głód, popełniamy ten błąd, że po zamknięciu okna żywieniowego, czyli po upływie 8 godzin od ostatniego posiłku, jesteśmy przekonani, że wszystko jest w porządku, a następnie po prostu wieczorem idziemy na jakąś imprezkę, postanawiamy wypić sobie kieliszek szampana, a co stanowi rażące właśnie naruszenie zasad postu przerywanego. W końcu alkohol zawiera kalorie, a zwłaszcza my, kobietki, często wybieramy jakieś słodkie napoje, drinki z kolą, szampany, słodkie wina, które mają bardzo wysoką zawartość kalorii i w zasadzie psują całą zasadę postu przerywanego. Dlatego właśnie wiele z nas nie może schudnąć, stosując post przerywany, ponieważ prawdopodobnie popełniają właśnie te błędy jak picie alkoholu albo jeszcze jest także wcześnie rano, gdy się budzimy, ale nie minęło jeszcze właśnie tych 16 godzin głodzenia się, pijemy kawę lub herbatę z mlekiem czy cukrem, a to jest właśnie też już traktowane jako jedzenie i narusza się w ten sposób zasadę postu przerywanego. To samo dzieje się, gdy pijemy na czczo jakiś taki shake proteinowy, aminokwasy, kolagen. Nie powinniśmy pić kawy z mlekiem, herbaty z jakimiś dodatkami czy wody z cytryną. Wszystkie te napoje powodują wzrost poziomu insuliny we krwi, ponieważ cytryna zawiera fruktozę, I nawet jeśli pijesz wodę właśnie z cytryną na czczo, organizm traktuje to już jako spożycie i wydziela insulinę i w odpowiedzi na to fruktozę. Jest to bardzo istotne do zrozumienia, jeśli naprawdę interesuje Was system 16:8 lub jakiś inny rodzaj postu przerywanego, musicie być świadomi, że nie ma miejsca na żadne naruszenia, ponieważ w przeciwnym razie cały ten system po prostu nie zadziała. Przeczytałam też interesujący artykuł, który właśnie opisuje naukowe badania kliniczne, prawidłowe zastosowanie i korzyści płynące właśnie z postu przerywanego. I tak, post ten przyczynia się do przedłużenia życia, poprawia funkcje poznawcze, zmniejsza ryzyko wielu chorób. Schematy żywienia, zwłaszcza interwałowe posty, zostały stworzone właśnie z myślą pomocy osobom z insulinoodpornością. Im częściej jemy w ciągu dnia, tym częściej nasza insulina wzrasta i w pewnym momencie przestaje ona reagować na glukozę we krwi. Interwałowe posty pomagają przywrócić normę funkcjonowania insuliny, co jest kluczowe właśnie dla diabetyków, osób z prediabetycznym stanem lub wysokim poziomem cukru we krwi. Jednak ważne jest właśnie, aby zrozumieć, że interwałowe posty nie są lekarstwem na cukrzycę, ale zdecydowanie mogą okazać się bardzo pomocne. Najważniejsze jest po prostu przywrócenie insuliny do normy poprzez właśnie przestrzeganie interwałów między posiłkami. Zaleca się przynajmniej 3,5 godziny, a najlepiej 4 lub nawet 5 godzin przerwy. Ważne jest również, aby nie mylić interwałowych postów z jedzeniem o północy i leczeniem 16 godzin głodzenia od tego właśnie momentu. To nie jest właściwe podejście. Organizm potrzebuje odpoczynku i snu, a jedzenie o północy obciąża go, nawet jeśli jest to lekki posiłek. Najlepiej spożywać kolację około 3 godzin przed snem i dostosować interwałowe posty tak, aby to było możliwe. Nie ma sensu jeść o północy w McDonaldzie, następnie głodzić się przez te 16 godzin. Przestańmy się łodzić, bo to naprawdę nie będzie działać. Jeśli chcesz, aby system 16:8 lub inny rodzaj interwałowego głodzenia działał skutecznie, musisz przestrzegać pewnych zasad. Ważne jest zrozumienie, że nasz organizm jest przystosowany do głodzenia się przez okres od 2 do 5 dni, a nawet do 2 tygodni. Dlatego nie ma potrzeby obawiać się, że umrzemy z głodu lub że coś złego nam się stanie. Podczas właśnie takiej głodówki poziom glukozy we krwi spada, co wpływa na poziom insuliny, o czym już wcześniej wspomniałam. I w pierwszych godzinach głodzenia się organizm korzysta z tak zwanych zapasów glikogenu w wątrobie. Wątroba jest głównym magazynem glikogenu, który dostarcza energii i pozwala przetrwać przez bez jedzenia przez określony czas, około 40 dni. Jednak zaleca się nie eksperymentować i pamiętać, że największe zapasy glikogenu znajdują się w wątrobie. Wątroba odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu poziomu glukozy przez pierwsze 24 godziny głodzenia. Po upływie tego czasu zapasy glikogenu się wyczerpują, a organizm zaczyna już wtedy czerpać energię z białek i własnych zapasów tłuszczowych. A jeśli odczuwasz silne uczucie głodu, możesz oczywiście wypić filiżankę czarnej kawy bez cukru, mleka czy oczywiście innych dodatków lub dużą filiżankę herbaty czarnej lub ziołowej. Możesz oczywiście pić zwykłą wodę. Kiedy nadejdzie kolejne okienko żywieniowe, ważne jest, aby spożywać od 2 do 3 posiłków, które dostarczą składników odżywczych, a nie tylko wypełnią nasz żołądek. Twoje posiłki powinny zawierać białka, tłuszcze, węglowodany i błonnik, a także należy pić odpowiednią ilość wody. Ważne jest również utrzymanie interwałów między posiłkami. Zaleca się przynajmniej 3,5 godziny przerwy między nimi. Twoje posiłki powinny zawierać wszystkie niezbędne mikro i makroelementy, a Twój jadłospis powinien zawierać około 1800 kalorii. To zależy oczywiście od wagi, wzrostu i początkowych wskaźników, ale uwaga, jeśli jesz mniej niż te 1800 kalorii, to w zasadzie nie jest dobrze. Jeśli masz chociaż minimalną taką aktywność fizyczną w ciągu dnia, a wszyscy ją mamy, sprzątamy, gestykulujemy podczas rozmów, wchodzimy po schodach, wychodzimy z auta, czyli mamy tę minimalną aktywność w ciągu dnia, tak czy inaczej. Bierzemy prysznic, kąpiemy się, myjemy zęby i jeśli właśnie masz dzieci, to tym bardziej ta aktywność fizyczna jest jeszcze większa podczas spacerów czy zabawy z dziećmi. Czyli przy jakiejkolwiek fizycznej aktywności 1800 kalorii to jest taka norma, ponieważ 500 kalorii zużywamy właśnie na tę codzienną aktywność. Więc nie należy jeść 1200, nie należy jeść 1000 kalorii. Jedzcie normalnie i rozdzielcie te przykładowe 1800 kalorii na 3 lub na 2 posiłki i tyle. Jednym z największych błędów, których należy unikać w przypadku postu przerywanego, jest wpadanie w taki silny deficyt kaloryczny, co może prowadzić właśnie do braku energii, złego samopoczucia, bólów głowy i wyczerpania organizmu.
Gdy organizm nie otrzymuje właśnie wystarczającej ilości kalorii, białek, tłuszczów i węglowodanów, zaczyna wtedy czerpać te składniki z naszego ciała, zwłaszcza z mięśni. Wizualnie może się to nie od razu objawiać, ale wewnętrznie organizm zaczyna się wyczerpywać i analizy i wskaźniki białka mogą być nieprawidłowe, co może prowadzić do takich nieprzyjemnych konsekwencji, dlatego ważne jest, aby nie przesadzać z takim interwałowym głodzeniem się. Nie należy eksperymentować z jeszcze większymi takimi oknami żywieniowymi, tak jak 20/4, ani nie powinno się rezygnować z posiłków w nadziei na taką szybką utratę wagi, gdyż głodzenie czasami może wywoływać taką euforię i poczucie kontroli, ale ważne jest, aby być świadomym swoich właśnie działań i nie przesadzać. Wiele osób wpada w taką pułapkę myślenia, że im mniej kalorii, tym lepiej, ale to może właśnie prowadzić do poważnych konsekwencji i istotne jest, aby być świadomym ryzyka i podejść do tego właśnie z umiarem, z głową, aby mieć zdrowe podejście do odżywiania. 16/8 to dobry system, ale należy go stosować właśnie z głową. W ciągu 8 godzin spożywamy posiłki, a przez 16 godzin odpoczywamy od jedzenia. Jest to korzystne dla naszego układu pokarmowego, który w tym czasie może się oczyścić. I w przeszłości nie mieliśmy dostępu do tak wielu produktów spożywczych jak teraz. Na każdym rogu mamy żabki, budki z kebabem, piekarnie czy cukiernie pełne różnych smakołyków. Dlatego ważne jest, aby nasz organizm miał minimum przez te 16 godzin przerwę na trawienie i odpoczynek. I to podejście ma wiele właśnie korzyści, takich jak obniżenie poziomu insuliny i normalizacja glukozy we krwi. Pomaga też w utracie wagi. Jednak trzeba pamiętać, że to nie jest dieta, ale styl życia. Jeśli niedawno wróciliście z wakacji lub właśnie minęły święta, gdzie zazwyczaj nie ograniczamy się z jedzeniem, możemy właśnie wtedy zastosować schemat 20/4, ale uwaga, tylko przez jeden dzień. Można go zastosować najlepiej właśnie w nocy, kiedy śpimy, na przykład jeśli jemy kolację o 18 i wytrzymujemy te 20 godzin głodzenia, to nie odczujemy tego tak szybko po przebudzeniu, gdyż często właśnie przez kilka godzin po przebudzeniu nie odczuwamy takiego intensywnego głodu i to sprawia, że głodzenie się jest łatwiejsze i lżejsze. Należy jednak pamiętać, że post przerywany ma swoje przeciwwskazania, takie jak ciąża, problemy z trawieniem, cukrzyca. Jeśli macie jakiekolwiek pytania dotyczące zdrowia, zawsze lepiej skonsultować się z lekarzem. Ważne jest również zrozumienie, że nasz organizm jest bardzo mądry i potrafi samoczynnie przeprowadzać procesy detoksykacji i oczyszczania. Wątroba jest wspaniałym narządem, który świetnie sobie z tym wszystkim radzi.
Mam nadzieję, że te informacje okazały się dla Was przydatne. Jeśli macie jakiekolwiek pytania dotyczące właśnie postu przerywanego lub innych schematów żywieniowych, śmiało możecie je zadawać w komentarzach lub podzielić się właśnie swoimi doświadczeniami. Osobiście stosuję regularnie właśnie interwał 16/8 i bardzo mi to pomogło osiągnąć doskonałe rezultaty, dlatego jeśli Ty będziesz konsekwentny, już po kilku tygodniach zauważysz pierwsze efekty. Jeśli nie zrezygnujesz, będziesz kontynuować osiąganie satysfakcjonujących rezultatów. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w następnym.